Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś rozmawiamy z Damianem Żurawskim, reżyserem i współtwórcą filmu Orzech, oraz Wiesławem Wowkiem, zwanym jako kuzynem, który jest prezesem Stowarzyszenia Przyjaciół Duszpasterstwa Akademickiego Wawrzyny. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witamy Was wszystkich.
Dziś tematem naszych rozmów będzie ksiądz Stanisław Orzechowski i jego dzieło i to, w jaki sposób też zostanie upamiętniony. Będziemy mówić także o świadectwach osób, które doświadczyły duszpasterskiej opieki Orzecha, która całkowicie zmieniła ich życie i pomogła też umocnić się w Chrystusie i odnaleźć Chrystusa. W jaki sposób Stowarzyszenie Przyjaciół Duszpasterstwa Akademickiego Wawrzyny upamiętnia Orzecha?
W zeszłym roku było wiele wydarzeń, które upamiętniało pamięć o księdzu Orzechowskim. Mogę wspomnieć, że na początku roku zeszłego zorganizowaliśmy seminarium historyczne pod tytułem Duszpasterstwo akademickie wczoraj i dziś. W grudniu natomiast odsłoniliśmy tablicę pamiątkową w miejscowości Kobylin, czyli w miejscowości rodzinnej księdza Orzechowskiego. A w tym roku, w połowie marca, ksiądz Orzechowski został patronem przedszkola, które nosi imię aktualnie księdza Orzechowskiego. I ostatnią taką rzeczą, o której warto wspomnieć, to było wydarzenie, podpisanie umowy o współpracy pomiędzy Centrum Historia Zajezdnia we Wrocławiu pod kątem utworzenia Izby Pamięci w pokoju księdza Orzechowskiego, w pokoju, w którym aktualnie się znajdujemy.
Tak, i jeżeli jeszcze starsi studenci, wychowankowie Orzecha pamiętają, to w tym miejscu znajdowało się łóżko, tutaj też Orzech swoje ostatnie godziny swojego życia też spędził. Panie Damianie, w ostatnim czasie tworzyłeś film, który upamiętniał też księdza Orzechowskiego. Na pewno po premierze filmu miałeś też odbiór osób, które znały Orzecha. Jak odebrały ten film? Czy to był czas ich wspomnień, czy może mieli jakieś takie uwagi, że czegoś im zabrakło?
No to od samego początku powiem, ten film robiło bardzo dużo osób. Finalnie reżyserią robiliśmy to z Magdą Piejko. Więc już samo tworzenie tego filmu to już było taka dla nas sytuacja no, na wskroś metafizyczna, bo obcowaliśmy z człowiekiem, który nas wychował, który był naszym duchowym ojcem. Byliśmy, wiele godzin spędzaliśmy z nim i szczególnie mnie z kamerą, no, zapraszał w takie rejony, gdzie ja go nie widziałem. I oglądałem go w sytuacjach też, których nie znałem go z takiej strony. I to były sytuacje, które no nie zawsze można było się pochwalić tym zachowaniem, więc bardzo się mogłem zbliżyć przez to, że robiliśmy ten film.
Więc już rozpoczynając od nas, od twórców, my sami już byliśmy w trakcie pracy nad tym filmem w jakiś sposób przeobrażani osobą Orzecha i tym, w jaki sposób on jakoś na nas działał. Więc to było fantastyczne. To już tego się nie zapomni, mógłbym o tym długo mówić. Ale potem osoby, które nagrywaliśmy, kiedy one wspominały Orzecha, nieraz się wzruszały, więc już nasi bohaterowie. Było bardzo dużo tych osób, które mówiły o Orzechu, do których jeździliśmy po całej Polsce przez wiele lat, bo ten film powstawał wiele lat. I widzieliśmy, że te wspomnienia o Orzechu też no, przywracają takie emocje, które są najpiękniejszymi emocjami w życiu człowieka. I przywracają takie chwile i momenty, które te osoby nigdy nie zapomną. Więc to jest druga rzecz. A trzecia, finalna, no to osoby, które widziały ten dokument, czy w internecie, czy w telewizji, bo on był emitowany nieraz w telewizji. No i tutaj tych świadectw jest bardzo dużo, gdzie nawet na festiwalu filmowym, gdzie zdobyliśmy pierwszą główną nagrodę, osoby będące i w jury, i na tym pokazie, to już znam tą historię z przekazów Magdy, bo ona była wtedy, odbierała nagrodę w imieniu wszystkich twórców, to byli pod wielkim wrażeniem księdza, mimo że go w życiu nie spotkali. Pod wielkim wrażeniem, ale przede wszystkim co ich ujęło, te osoby z festiwalu w Gdyni. Prostota księdza, dobry humor, radość i bezkompromisowość. Więc to jest rzeczywiście, można byłoby <laughs> osobny chyba film zrobić o tym, jak ludzi ten film nasz przeobrażał w jakiś sposób. I ty, kuzynie, też masz masę takich świadectw, prawda? Jak ludzie reagowali na ten film. Możesz wspomnieć chociaż.
No właśnie, jak to jest w przypadku osób, które nie znały Orzecha, a zobaczyły film, czy też zobaczyły wystawę o Orzechu? Poznały go.
No, ja mogę powiedzieć jako w formie pewnego świadectwa, film był emitowany w telewizji polskiej na głównym kanale i parę dni właśnie po tej emisji zadzwoniła do mnie pani, dowiedziała się w jakiś sposób o mój numer, zadzwoniła i mówi tak: proszę pana, pan mnie nie zna, ja jestem trochę osobą teraz troszkę niewierzącą, obejrzałam ten film, jestem pod dużym wrażeniem księdza Orzechowskiego, jego autentyczności, jego autorytetu i gdybym wcześniej miała okazję poznać takiego księdza albo zobaczyć taki materiał, być może moje życie byłoby zupełnie inne.
Pięknie. I Orzech pozostawił po sobie też wielu wychowanków. Stąd też i to są świadkowie, którzy mówią o tym, Orzech odmienił moje życie. I Damianie, macie teraz pomysł, aby zrealizować nową serię, która będzie poświęcona osobom, które spotkały na swojej drodze Orzecha. Jak to będzie wyglądać?
No właśnie, po śmierci Orzecha tak się <laughs> człowiek zastanawia, tak jak po śmierci każdego wielkiego człowieka, czy to już jest koniec. I tak sobie ostatnio słuchałem księdza Pawlukiewicza sobie w internecie, mimo że chodziłem do niego na mszę w Warszawie, ale w internecie, wiadomo, on już nie żyje. Więc słucham sobie jego kazań, przypominam sobie. I on mówił taką ciekawą historię właśnie o apostołach, że ludzie po śmierci Jezusa, którzy byli blisko Niego, no, poszli co? Poszli do pracy, wrócili do tej pracy, którą robili, a poszli łowić ryby. Piotr poszedł, ktoś tam z nim poszedł. I taki był moment, co dalej, prawda? I potem była ta pięćdziesiątnica. Więc myśmy bardzo przeżyli śmierć Orzecha. Oczywiście to było dla nas z jednej strony wydarzenie smutne, a z drugiej strony radosne. Ja pamiętam, jak tutaj przecież w dniu pogrzebu większość z moich przyjaciół, zresztą ja też, byliśmy ubrani na biało. Myśmy z małżonką byli ubrani na biało. Każdy z nas, którzy tutaj przyszliśmy, wierzył w to i wierzy, że to było przejście, że to nie było, <laughs> to nie był koniec dla Orzecha. No a skoro przejście, no to ten duch orzechowy jest, prawda, działa. Nie tylko w nas, ale właśnie w tych świadkach. I teraz jest takie dla nas zadanie. To jest zadanie, tak jak ja pamiętam, że jak robiliśmy ten pierwszy film, to jak się mnie ludzie pytali, dlaczego ja go robię, dlatego, a ja mówię, bo to jest mój śmierdzący obowiązek. Tak mówiłem i tak mi tego nauczył Orzech. To jest mój po prostu śmierdzący obowiązek. I pamiętam, że ten film powstawał w wielkich bólach i trudach przez wiele lat, często gęsto właśnie własnym sumptem, a potem poszło już z górki, prawda, przy jakimś tam finale. I tutaj podobnie przy tych reportażach my widzimy ludzi, na których ksiądz Orzechowski miał no, taki decydujący wpływ. Tutaj jest przecież tablica księży. Chociażby, czyli ludzi, którzy poszli do seminarium, zostali kapłanami pod wpływem księdza Orzechowskiego. To jest niesamowite. Albo ludzie, którzy wzięli śluby, sakrament małżeństwa. Czy małżeństwa, które się nie rozpadły pod wpływem księdza. To są diametralne, najważniejsze wydarzenia w życiu człowieka. Najważniejsze. I chcemy to pokazać, bo to jest dla nas, no, nie chcę powtarzać, że to jest nasz śmierdzący obowiązek. To jest dla nas wielka radość. O, może tak teraz, prawda? Wierzymy, że Orzech jest w niebie, modli się za nas, stawia się za nami. Duch Orzecha żyje, ale już to nie jest dla nas historia. To nie jest dla nas już film historyczny. Dla nas życie się dzieje tu i teraz. Dla nas jest ważne to, żeby ci świadkowie byli dostępni, żeby można było się z nimi spotkać. Że jak ktoś wysłucha historii jednego z naszych świadków, to może sobie pomyśleć, kurczę, mam taką sytuację w życiu, taki problem, czy takie znaki zapytania, że chcę pojechać, zadzwonię do tych twórców, zapytam się tych ludzi, czy chcą się spotkać ze mną, porozmawiać. Wydaje mi się, że to jest fantastyczne i to zresztą jest zawsze największy atut reportażu czy dokumentu, że robimy to o ludziach, którzy żyją tu i teraz, ludziach faktycznych, autentycznych świadkach. Nie są to historie wymyślone, nie są to napisane scenariusze i dzięki temu te historie rezonują w życiu ludzi. Więc dla nas jest to ważne, żeby opowiadać o ludziach, na których miał wpływ Orzech, którzy żyją, którzy mają wpływ na swoje środowiska, swoje rodziny, swoje miejsca pracy, po to, żeby ludzie, którzy raz, że nie znali Orzecha, a dwa, że są często, gęsto poza Kościołem, żeby oglądając sobie taki film w internecie, mogli się na chwilę choć zastanowić i sobie pomyśleć, kurczę, rzeczywiście może jest teraz ten Wielki Post, może bym poszedł do tej spowiedzi tam, może bym poszedł do tego księdza, którego teraz obejrzałem, prawda? Bo ten proboszcz, którego ja znam, to się go boję albo go nie lubię. Więc po to to jest. To jest nasz chrześcijański po prostu obowiązek i wiem, wierzę w to, wiem, że Orzech by na pewno temu błogosławił. Na 100%.
Ma być to seria reportażów. Kto będzie bohaterem pierwszego z nich?
W tym filmie też chcemy ukazać księdza jako autorytet, tak, dla ludzi, którzy mają problemy w życiu. Myślę, że ten film o tyle odpowiada na potrzeby młodzieży, bo z tego, co obserwuję, młodzież aktualnie nie ma autorytetu w życiu. I myślę, że jeżeli ten film nam się uda zrealizować i będziemy go mogli pokazywać młodym ludziom, będzie szansa, że będą mogli podejmować w życiu bardzo dobre decyzje.
Ja wracam do jego pytania, kto będzie bohaterem pierwszego reportażu?
Do pierwszego reportażu bohaterem będzie ksiądz raper, jeden z najbardziej znanych księży w Polsce, który wcale nie chce być tak znany. I to nie jest jego misja, żeby nawet grać koncerty. I to będzie o tym mówił w swoim też reportażu. To jest właśnie bardzo takie przewrotne, bo on przyprowadza ludzi na takie pierwsze spotkanie z Panem Jezusem poprzez rap, poprzez koncerty, poprzez właśnie taką ekspresję sceniczną, ale potem jest coś o wiele głębszego. I spędziłem z księdzem Bartczakiem wiele godzin. Znam go też spoza planu filmowego, bo przecież jesteśmy kolegami dobrymi. I obserwując go przez wiele dni, jeszcze zanim zaczęliśmy robić ten reportaż, ja go tak obserwowałem okiem też dokumentalisty. Szukałem na niego haki, w cudzysłowie. Haki w takim znaczeniu, że chciałem się do końca przekonać, czy ten facet jest gościem, który pokazuje Pana Jezusa, czy to jest jakaś kreacja, prawda?
I im dłużej z nim przebywałem, tym bardziej widziałem, że on przede wszystkim kocha Pana Jezusa. I to, że mieszka w małej wiosce pod masywem Ślęży i że uwielbia takie proste msze dla paru osób, dla paru babci, które są w tym kościele, w zimnym kościele, i on tam <laughs> odprawiając tę mszę, tak mu leci ta para z tych ust. No to to jest dla mnie piękne. To jest dla mnie sytuacja taka, gdzie rzeczywiście po tej całej otoczce medialnej to on pokazuje mi Pana Jezusa. Więc tak pomyślałem sobie, kurczę, to jest dobry świadek, bo księży, którzy poszli na kapłaństwo pod wpływem Orzecha, było wielu. Ale on akurat mi tak przyszedł do głowy jako pierwszy. Raz, że jest blisko młodych ludzi. Dwa, że też nie dba, co oni mówią, tylko robi swoje, tak jak Orzech. Trzy, że też jest skromny, tak jak Orzech, prawda? Jeździ też starym samochodem, chodzi czasami w brudnej sutannie, no tak jak Orzech. Więc nie żeby to był dla mnie jakiś ideał bycia księdzem, chodzenie w brudnej sutannie, ale mimo wszystko widzę, że on jest autentyczny i to jest coś, co wydaje mi się, że ludzie aktualnie szukają.
Autentyczność. To jest...
Już są bardzo mocno przewrażliwieni na punkcie takiego wizerunku medialnego księdza. Więc ksiądz Bartczak, czyli osoba, na którą ksiądz Orzechowski miał diametralny wpływ. Też w filmie dowiemy się o tym właśnie, jakie były jego koleje życia. W tym reportażu się też dowiemy, jakie były jego tragedie życiowe, bo tam miał bardzo dwie mocne tragedie życiowe w swoim życiu, a mimo to nie odwrócił się od Pana Boga. Więc wydaje mi się, że to będzie mocne świadectwo i dla wierzących, i dla niewierzących, i dla młodszych, i dla starszych.
Ile trwa przygotowanie jednego z odcinków takiej serii?
No właśnie, bo to jest reportaż, który de facto będzie trwał tyle, co reportaże telewizyjne, czyli około 15 minut do 20, to zależy od reportażu. A praca jest bardzo duża. No, z księdzem Bartczakiem to się spotykaliśmy z dobry rok. I zdjęcia były i w zimie robione, i na wiosnę, i w lecie, i w Sobótce. I ja za nim jeździłem do Łodzi, ja grał koncert dla młodzieży. I jeździłem za nim też za Legnicę, jak miał też jakiś inny koncert i na jakieś spotkanie grup, które prowadził. I te okolice, i Wrocław, i Sobótka, więc podążanie z kamerą za naszym bohaterem to zawsze to jest wiele dni, rozłożone są one w czasie, bo w zależności kiedy nasz bohater jest dostępny, kiedy ma ochotę udostępnić nam troszeczkę swojego życia, opowiedzieć coś o sobie. A dodatkowo jeszcze też nagrywaliśmy jakieś takie sytuacje, kiedy on właśnie też Był dla ludzi obecny, chodził gdzieś, no, nagrywaliśmy też jego księdza proboszcza, u którego jest na parafii, który de facto przecież był z Orzechem na tej parafii. To była ich pierwsza parafia, więc tam się niesamowicie splotły ze sobą takie koleje, że życia ludzkiego i księżowskiego, że my byśmy tego nie wymyślili.
Tak jest.
On jest teraz po prostu na parafii u proboszcza, który zaczynał z Orzechem, jako wikary Orzecha. To jest niesamowite.
A jeżeli chodzi o przygotowanie tego filmu, gdzie odbędzie się jego premiera, gdzie osoby, które będą zainteresowane zobaczeniem tego reportażu, będą mogły go obejrzeć?
No właśnie, ta premiera pierwszego reportażu będzie dosyć uroczysta, bo chcemy rozpocząć całą serię właśnie od tego reportażu z księdzem Jakubem. To będzie premiera, to będzie pokaz w kinie na 100%. Kolejne reportaże też chcemy pokazywać w kinie. Chcielibyśmy, to jest nasze marzenie, żeby każdy taki reportaż, czy po dwa reportaże, bo one przecież krótkie są, były połączone też ze spotkaniem z widzami. Chcielibyśmy, żeby nasi bohaterowie oczywiście byli obecni w kinie podczas takiej premiery kinowej. Chcielibyśmy na takie spotkania zapraszać tych wszystkie osoby, które przyczyniły się do powstania takiego reportażu. Więc to jest nasze marzenie, a potem oczywiście po takiej nieoficjalnej premierze kinowej, po takim pokazie dla darczyńców, dla osób, które pomogły stworzyć takie dzieło, będą już premiery na YouTubie i już będą wtedy ogólnodostępne dla wszystkich widzów w Polsce, za granicą. Więc to jest nasze marzenie, żeby zawsze rozpoczynać od spotkania z naszymi bohaterami na żywo w którymś z wrocławskich kin, a potem żeby to poszło do internetu.
Wspominał Pan o darczyńcach. Kim są osoby, które wspierają powstanie tego dzieła?
Przede wszystkim to są osoby, które kiedykolwiek spotkały księdza Orzechowskiego. To są osoby, które przychodziły do duszpasterstwa. No i to, co tutaj się cały czas przewija, to są osoby, na które ksiądz Orzechowski miał bardzo wielki, wielki wpływ. Ale to też są osoby, które chodziły na pielgrzymki, czyli pielgrzymi nasi z pielgrzymek częstochowskich, ale też i z tego co obserwuję, czasami to są ludzie, którzy księdza nawet nie znali, ale teraz mając i korzystając z internetu, dowiadują się o księdzu, chcą taką inicjatywę również wspierać.
I jeżeli ktoś by chciał wesprzeć to dzieło, jak może to zrobić?
Jest <clears throat> utworzone specjalne subkonto na koncie Stowarzyszenia Przyjaciół Duszpasterstwa Akademickiego Wawrzyny i na to konto można przekazywać wszelkiego rodzaju datki. Myślę, że za parę dni na stronie internetowej orzech.wroc.pl pojawi się też taka informacja, że zbieramy pieniądze na utworzenie całego dekalogu i oprócz tego myślę, że też będzie informacja w social mediach, czyli wypuścimy to na Facebooka Orzechowego, jak i również też będziemy wysyłać informacje mailem.
Ksiądz Stanisław Orzech-Orzechowski to kapłan wielkiego formatu, który zapadł w pamięć bardzo wielu osób, które spotkały go na drodze swojego życia. Także wielu odkrywa to nauczanie i dzieło Orzecha po jego śmierci. Z niecierpliwością czekamy na premierę pierwszego reportażu świadków życia księdza Stanisława Orzechowskiego. Moimi Państwa gośćmi byli Damian Żurawski, reżyser i współautor filmu Orzech, oraz Wiesław Wowk-Kuzyn, prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Duszpasterstwa Akademickiego Wawrzyny. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy również za spotkanie, za rozmowę.
Dziękujemy.